Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. A tym razem to, na co wielu i wiele z Was czekało, to znaczy recenzja najnowszych perfum Lattafy, to znaczy Asad Elixir. I zapewne od razu zastanawiacie się, tak, do czego tym razem będą nawiązywać twórcy. Czy w związku z tym, że dostajemy eliksir, to dostaniemy wzmocnioną wersję klasycznego Asada, czy może będzie tutaj nawiązanie do jakichś innych znanych perfum. Ale żeby się o tym dowiedzieć, musicie zostać ze mną i poczekać do końca tego filmu. Także zaczynamy. No właśnie, tak zacząłem może trochę tajemniczo, ale dla wszystkich tych, którzy w jakimś sensie interesują się perfumami, nie jest żadną tajemnicą, że tak, prawdopodobnie i tym razem twórcy nowego Asada, czyli eliksiru, inspirowali się jakimś istniejącym zapachem. I nie ma co ukrywać, tym zapachem jest oczywiście Boss Bottled Absolu. No i ktoś by pewnie pomyślał, czy jest sens wzorować się, czy inspirować zapachem, który w gruncie rzeczy nie jest już tak bardzo drogi. No ale jeżeli spojrzymy na to z perspektywy zwykłego zjadacza chleba i takiego użytkownika, który być może interesuje się w jakimś sensie zapachami, ale nie chce wydawać zbyt wielu środków, zbyt wiele pieniędzy na nowe perfumy, no to w jakimś sensie ma to uzasadnienie, tak? Dlatego, że setkę Asad Elixir ja kupiłem już w Polsce w jednej z internetowych perfumerii za 139 zł, natomiast 50 Boss Bottled Absolu kupiłem za 299, no więc setka to byłoby około 400 zł, także mamy prawie czterokrotne przebicie. No i jeżeli to dla Was miałoby być jakimś wyznacznikiem tego, czy warto, no to pewnie należałoby się zastanowić. Natomiast oczywiście cena to tylko drobny aspekt, na który zwracamy uwagę, kupując perfumy, bo przecież liczy się jakość samego zapachu. No i w związku z tym już tutaj któryś dzień testuję dla Was Asada, Asad Elixir. Boss Bottled Absolu miałem już trochę wcześniej, chociaż też jest u mnie od niedawna.
I zapytacie pewnie, dlaczego taki zapach, znany, szanowany, lubiany i świetnie oceniany, nie znalazł się w mojej garderobie wcześniej, a nie znalazł się głównie dlatego, że po pierwsze jest to zapach no dość, powiedziałbym, taki trudny i wymagający. Po drugie, niespecjalnie, szczególnie wiosną i latem byłaby okazja, żeby go używać, dlatego myślę, że jesień i zima to są właśnie te pory roku, kiedy on powinien, jeżeli już lubimy tego typu zapachy, znaleźć się w naszych kolekcjach i w naszych garderobach. No i zacznijmy sobie może od oryginału, tak bardzo szybko. Tak, jeżeli znacie Boss Bottled Absolu, no to wiecie, że to jest takie no, mocne uderzenie ze strony Bossa. <clears throat> I takie uderzenie w nuty, powiedziałbym, trochę ambrowe, ale takie ciężko ambrowe, skórzane, drzewne. No i taki zapach, jeżeli mogę tak to określić, który już wymaga od noszącego pewnej wprawy albo takiego, powiedziałbym, zdecydowania w zakresie tego, co chcemy nosić. Ja sobie tutaj wpiszę i poszukam danych dotyczących tego zapachu. Pamiętajcie przy okazji, bo to od razu mnie tutaj wychodzi, kiedy szukam, że istnieje też wersja Absolute. Natomiast my szukamy tej Absolu w takim flakonie ze złotym korkiem, wpadającym w takie oliwkowe zielenie, może brązy, może żółcienie tutaj, jeżeli chodzi o ten gradient samego flakonu. No i co my tu mamy? Mamy kadzidło, skórę, paczulę, mirrę, cedr i dawanę. No i powiem Wam tak, to jest zapach oczywiście taki dość mroczny, dość ciężki, trochę dymny i rzeczywiście u mnie na skórze od razu dość mocno skórzany. Z tym, że to nie jest jakaś taka brudna, zwierzęca skóra, to nie jest też jakaś taka bardzo, wiecie, czarna skóra w stylu, nie wiem, skórzanej kurtki. Raczej skóra wyczuwalna, ale w taki dość przyjemny sposób. Dla mnie to jest zapach mocno paczulowy, dla mnie to jest zapach, gdzie tej mirry wyczuwam dość dużo i takich nut właśnie ambrowo-benzoesowych, dlatego on w późniejszych fazach rozwoju trochę mi przypomina Tuxedo, właśnie dzięki tej takiej bazie żywiczno-drzewnej i trochę paczulowej. Natomiast ani to kadzidło ani ta skóra nie są aż tak bardzo dominujące, żeby nie dało się tego nosić. Ten zapach spokojnie jesienią i na zimę można nosić. Natomiast w tym wszystkim, w całym tym takim skórzano, kadzidlano, nie wiem, żywicznym brzmieniu, on jest też trochę zielony. On jest też trochę mniej słodki. Zapytacie, mniej słodki niż co? No, mniej słodki niż Asad Elixir. No i właśnie, nie chciałbym na temat Bossa za dużo mówić. Kiedyś pewnie zrobię jeszcze oddzielną jego recenzję albo porównanie wszystkich zapachów Bossa z mojej kolekcji. Natomiast będę się troszeczkę odnosił w porównaniu do niego, w porównaniu do Asada. Bo Asad ewidentnie jest inspirowany właśnie Boss Bottled Absolu, ale co wyczujecie szczególnie w takim porównaniu ręka w rękę, otwiera się troszkę bardziej świeżo, otwiera się trochę bardziej słodko i ta świeżość i ta słodycz towarzyszą nam właściwie od początku do końca. No, nie chciałbym, żebyście mnie źle zrozumieli, kiedy mówię świeżość, bo to ewidentnie nie jest żaden świeżak, to nie jest zapach na chłodną nawet wiosnę czy lato, już nie mówię o cieplejszych porach roku. To jest zapach ewidentnie taki jesienno-zimowy, ale przez to, że otwiera się odrobiną grejpfruta, różowego pieprzu i szafranu, które nie są tutaj absolutnie mocne i jakieś takie bardzo cytrusowo świeże, to jednak trochę takiej owocowej świeżości tutaj wyczuwamy. Nawet nie tyle świeżości, co taki refleks owocowy, tak, który nas wprowadza potem w te cięższe nuty. Oficjalnie według twórców nie ma tutaj skóry, tylko tę skórę zastępuje tytoń. Ale też pamiętajmy o tym, że często do tworzenia nut i skórzanych, i tytoniowych używa się podobnych molekuł, czasem nawet tych samych. Mamy cedr i mamy też wanilię. I ta wanilia tak naprawdę u mnie ona wychodzi dopiero na samym końcu, już w późnej bazie, gdzieś tam po 6-8 godzinach, kiedy ten zapach na skórze już osiądzie i właściwie wydobędzie z siebie wszystkie te inne aspekty. Mamy coś takiego jak light amber, przynajmniej według Fragrantici. Słyszałem też dry amber, tak, i nie wiem, czy chodzi o taką wysuszoną ambrę, czy może raczej o bardziej wytrawny taki akord ambrowy. Mamy paczulę, mamy kadzidło i mamy kaszmeran. Także dużo składników nam się powtarza, ale one są jakby na różnych etapach rozwoju tego zapachu bardziej wyczuwalne, tak? Ponieważ w Bossie mieliśmy kadzidło już w otwarciu, W Asadzie mamy to kadzidło dopiero w bazie i to takiej późnej bazie. I on rzeczywiście tak na pierwszy rzut oka i nosa otwiera się bardziej świeżo. Wydaje się być taką łagodniejszą, może bardziej przyswajalną i noszalną wersją Boss Bottled Absolu. I myślę, że z takiego założenia wychodzili twórcy, tak? To znaczy, zasugerujmy się tym, że nasz klasyczny Asad był taki mocno przyprawowy. Zostawmy trochę tej przyprawowości tutaj, ale nie oszukujmy się, tutaj nie ma nic, żadnych związków, nie wiem, z Dior Sauvage Elixir. Tak, więc zostawmy trochę tej takiej przyprawowości, ale nadajmy jej trochę świeżości, nadajmy jej trochę słodyczy, nadajmy jej też trochę ciężaru przez ten tytoń i paczulę, ale sprawmy, żeby to wszystko było fajnie zblendowane, może lepiej zblendowane niż w poprzednich Asadach i żeby to było takie bardziej przyswajalne, łatwiejsze do ogarnięcia, nie tylko dla noszącego, ale też dla otoczenia. Także mamy tutaj ten tytoń, mamy cedr, wanilię i to, co ja wyczuwam tutaj oczywiście, to znowu paczula i to kadzidło. Ewidentnie są też jakieś takie w ramach tej ambrowej nuty jakieś takie ślady, nie wiem, benzoesu, czy właśnie mirry. Być może użyto podobnych molekuł, żeby stworzyć ten akord, więc one się w jakimś tam zakresie pokrywają, bo ten zapach też wpada potem w takie brzmienia trochę zbliżone do Tuxedo, do takiej ciężkiej, mroczniejszej wersji Tuxedo. Ale są dwie rzeczy, o których chcę Wam powiedzieć, o których twórcy nie piszą, natomiast spotkałem się z takimi opiniami. To znaczy jeden aspekt jest taki, że ja, przynajmniej na skórze, bo nie czuć tego może specjalnie na bloterze, ale na mojej skórze wyczuwam ewidentnie jeszcze zapach kawy. Więc być może rzeczywiście trochę tej takiej kawowości też tutaj jest. Twórcy nie chwalą się tą kawą. I trudno mi rzeczywiście powiedzieć, czy jakiś ekstrakt kawy, no może nie ekstrakt, tak, ale przypuszczam, że jakaś aromamolekuła albo gdzieś tam zahacza trochę o taką kawowość, albo rzeczywiście ta kawa tutaj jest, tylko nie ma na jej temat oficjalnych informacji. Natomiast znalazłem takie grafiki, gdzie ewidentnie mówi się o palonej kawie. Jeżeli miałbym powiedzieć, tutaj mam już taką psikniętą rano, trochę odstaną wersję. Jeżeli miałbym powiedzieć o takich moich doświadczeniach, to rzeczywiście taka nuta czarnej kawy gdzieś tutaj pobrzmiewa mi w tle. A druga rzecz jest taka, że zdecydowanie mamy tutaj tę właśnie wanilię.
której nie wyczuwałem w Bossie, ale ona rzeczywiście dopiero wychodzi tak po 6, 7, 8 godzinie. Skoro mówię 6, 7, 8 godzina, no to możecie się domyślić, że ten zapach trwa na skórze dość długo, ale jeżeli porównać obydwa te zapachy, to Boss ewidentnie projektuje mocniej i na mojej skórze utrzymuje się dłużej. Boss naprawdę dobija do 12 godzin. Może już tak, wiecie, przyskórnie i nie jakoś bardzo mocno <clears throat> projektując. Natomiast Asad projektuje mniej więcej przez godzinę, ale jeżeli mam na jednej ręce, czy na jednej dłoni, czy na jednym nadgarstku Bossa, na drugim Asada, to właściwie czułem tylko Bossa. No być może dlatego, że one są podobne i trudno mi było w jakimś tam momencie rozróżnić, który jest który, ale mam wrażenie, że Boss jednak mocniej projektuje, dłużej projektuje, u mnie około 2 godzin, Asad około godziny. Boss utrzymuje się 10 do 12 godzin na mojej skórze, Asad około 8 godzin. On potem oczywiście jest wyczuwalny, ale to, co jest wyczuwalne, to właściwie tylko wanilia na samym końcu. Także sami musicie zdecydować, czy na tym Wam zależy. Natomiast gdybym miał go podsumować takim jakimś ogólnym hasłem, no to ewidentnie jest to zapach inspirowany Boss Bottled Absolu. Jest to zapach zblendowany trochę inaczej, otwierający się trochę bardziej świeżo, łagodniejszy dla naszego nosa, łagodniejszy dla nas i dla otoczenia, słodszy, kiedy ten jest bardziej zielony i wytrawny, ten dodaje nam do tego jakąś taką słodycz. Ja też wyczuwam taki element lukrecjowy, nie wiem, może to znowu któryś z użytych składników, ale mam takie wrażenie, że kawa i lukrecja to są jeszcze te dwie rzeczy, o których warto by tutaj wspomnieć, a o których twórcy nam nie mówią. A więc bardziej słodki, trochę właśnie taki kawowo-lukrecjowy, ale ewidentnie im dalej, im bardziej się zbliżamy do bazy, tym to podobieństwo między tymi zapachami staje się większe. I myślę, że kiedy tak psikniecie je sobie dwa obok siebie na nadgarstki i porównacie, to powiecie, no może 60%. Ale potem gdzieś tam zagłębiamy się w te podobieństwa i ostatecznie mam wrażenie, że to jest takie 80-85% podobieństwa do Bossa. Natomiast jeszcze jedna rzecz. Jak Asad Elixir wypada na tle pozostałych Asadów? Spotkałem się już z wieloma takimi opiniami, że ten jest najlepszy. No i tak, jeżeli jesteście zwolennikami tego typu zapachów, to znaczy zapachów takich cięższych, mrocznych, jesienno-zimowych, bardziej właśnie skórzano-tytoniowych, mocno drzewnych, trochę kadzidlanych, to tak, to w porównaniu do wszystkich innych Asadów ten wypada najlepiej. A jeżeli nie narzucacie sobie takiego rygoru, że to musi być zapach ciemny, mroczny, to mnie nadal bardziej będzie się podobał Bourbon, który jest oczywiście świeższy i jaśniejszy, ale mam wrażenie, że jednak tak patrząc na nie uniwersalnie przez pryzmat jakby wszystkich pór roku i przydatności tych zapachów, takiej uniwersalnej przydatności tych zapachów, to Bourbon dalej zostaje u mnie na pierwszym miejscu. Asad Elixir wskoczyłby na drugie, na trzecim będzie klasyczny Asad. No i niestety widzicie, zapomniałem nawet, jak się nazywa ten ostatni, ten niebieski, kokosowy, Boże, wszystko jedno jak się nazywa. U mnie, już widzicie, wyrzuciłem go z pamięci. Także Zanzibar, tak? O właśnie. No gdzieś tam na szarym końcu. Wiem, że są zwolennicy Zanzibara. Nie miałem jeszcze okazji przetestować tej wersji limitowanej, która ukazała się ponoć gdzieś tam niedawno, ale w Polsce widzę, że z dostępnością jest właściwie nijak, to znaczy jest ona zerowa. Ale wracamy do eliksira. Mimo że mamy eliksir, tak, a więc prawdopodobnie trochę większe stężenie, to nie mamy tutaj znacznie większej mocy, nie mamy tutaj wzmocnienia tego, co było w klasycznym Asadzie. Mamy nawiązanie do Boss Bottled Absolu w trochę łatwiej zblendowanej, słodszej, bardziej przyswajalnej wersji z odrobiną dla mnie aromatu kawy, lukrecji i wanilii. Ale w dużej mierze to podobieństwo jest zachowane. Ja zapłaciłem 139 zł. Myślę, że ten zapach będzie za chwilę taniał, ale mam wrażenie, że jest wart swojej ceny. Więc jeżeli lubicie tego typu zapachy, to możecie mu spokojnie wystawić 7,5, 8 na 10 i zamówić do swojej kolekcji. Tyle z mojej strony. Na recenzję czekają już kolejne perfumy, więc mam nadzieję, że tym razem zobaczymy się trochę szybciej. Tutaj był mały przestój, dlatego że jak dowiedziałem się z perfumerii, w której zamawiałem, a zamawiałem dwa zapachy w jednej paczce przedpremierowo, no to gdzieś tam w jakimś punkcie celnym jedna z palet została zatrzymana i przez to ten czas oczekiwania się wydłużył. Nie będę mówił, co to za perfumeria, ale dziękuję za te informacje i przy okazji <laughs> będę ją polecał, bo jednak kontakt jest bardzo dobry i jest to perfumeria, w której zamawiałem już przeszło 30 razy, nigdy nie było żadnych problemów, więc tym razem też nie obwiniam ich, tylko właśnie nasze służby celne. No ale to już tak z innej beczki. Kochani, dziękuję Wam za to, że byliście. Zostawcie swoje opinie, jeżeli mieliście już możliwość powąchać Asada Elixir, to chętnie wysłucham, co macie na jego temat do powiedzenia. No i widzimy się w następnym filmie, pewnie za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.